Dzień dobry, Beata Kwieczko, witam w studiu PIK, a dziś moim gościem jest Adam Nowak, lider, twórca większości tekstów, gitarzysta i wokalista zespołu Raz, Dwa, Trzy. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Spotykamy się dzisiaj przy okazji jubileuszowego koncertu z okazji 35-lecia istnienia zespołu Raz, Dwa, Trzy. 3,5 dekady, właściwie w tym samym składzie. W czym tkwi sekret tak udanej współpracy od tylu lat?
To jest tajemnica. <laughs> To jest tajemnica każdego zespołu, który gra kilkadziesiąt lat z sobą, ale rzeczywiście są takie cechy osobowościowe, które są konieczne, niezbędne, konieczne, czyli wyrozumiałość, cierpliwość, zdecydowanie miłosierdzie, mówienie tego, co jest w czasie rzeczywistym, umiejętność znoszenia przeciwności losu i krytycznych słów ze strony od kolegi do kolegi i tak dalej. No to są te podstawowe cechy, a reszta tkwi w pewnej kreatywności relacji i umiejętności zarządzania zasobami ludzkimi.
Czyli panowie też się po prostu uzupełniają nawzajem w tej współpracy.
No, staramy się, ale jest to proces dynamiczny.
Zespół jest też bardzo popularny i właściwie od początku swojego istnienia cieszy się dużą popularnością, zdobywał wiele nagród. Co Pana zdaniem wpływa na to, że jest tak chętnie, pozytywnie odbierany przez publiczność, taką bym powiedziała też zróżnicowaną wiekowo?
Można byłoby powiedzieć, że jest to przede wszystkim opowieść, którą toczymy od samego początku, różniąca się od innych, bo to jest obowiązkiem każdego twórcy, żeby być sobą. A jeżeli się jest sobą, to znaczy, że jest się różnym od tych, którzy starają się być do siebie podobni. Więc tutaj na pewno trzeba o to dbać od samego początku, a najlepiej się z tym urodzić. Ale można też tego szukać, nie ma tutaj żadnych przeszkód. Najważniejsze, żeby znaleźć to odpowiedź na pytanie, jak to się dzieje, że jestem sobą, jak to się stało, jak to się może stać. To jest ten pierwszy warunek, a drugi prawdopodobnie jest taki, że jeżeli człowiek jest uczciwy w stosunku do siebie i w stosunku do innych, to odbiorcy na pewno to odczuwają. To przechodzi przez ekran, to przechodzi przez głośniki, to jest wyczuwalne na scenie i to buduje zaufanie ze strony odbiorcy w stosunku do wykonawców. Jeżeli to zaufanie istnieje, ono jest mocne, jest niczym niezmącone. Oczywiście, że są słuchacze, którzy odchodzą, którzy przychodzą, Ci, którzy się czasem obrażają, bo się powiedziało coś nie tak, jak oni by sobie wyobrażali, żeby się powiedziało. To się zdarza, ale rzeczywiście ta grupa ludzi ufających zespołowi w to, co robi na scenie, myślę, że jest dosyć duża.
No właśnie, bo w tych tekstach jest taka szczerość, autentyczność. Pan jest twórcą większości tych tekstów, które powstawały. Czy ciężko jest pisać o tych właśnie wartościach, o tym, co Pan wyznaje, czym się Pan w życiu kieruje, w sytuacji, kiedy no, ten świat dzisiejszy jest taki, bym powiedziała, trochę skomplikowany, jest dosyć dużo takich negatywnych emocji. Czy trudno się mówi o tych tematach pozytywnych?
Trzeba znaleźć język, żeby o tym opowiadać, bo oczywiście nie trudno jest napisać piosenkę afirmacyjną. Z tym naprawdę nie ma kłopotu, ale ta afirmacja życia, pogody ducha, szeregu innych zalet, jakie każdy z nas posiada, wymaga ciekawego języka i pewnego konfliktu, który jest również w opowieści. Bez tego konfliktu między wątpliwościami a pewnością, między tym, w co człowiek wierzy, a co mu zabiera tę wiarę, to czy potrafi się przyznać przed sobą, że utracił fragmentami swojego życia nadzieję na przykład, no to to jest zawsze ciekawe. To w każdym z nas powoduje, że jesteśmy ciekawi w odbiorze dla innych, bo w nas jest jakiś konflikt. W każdym jest konflikt. Każdy musi coś rozważyć i każdy musi się do czegoś ustosunkować. Musi, no. Życie wymusza, że i tak będzie musiał, tak? To nie, od tego się nie da uciec, bo nawet jeżeli ktoś unika wyborów, to i tak okoliczności sprawią, że któregoś dnia po prostu zostanie zmuszony do dokonania tego wyboru. No więc to nie chodzi o to, czy to jest ciężko. Sprawa dotyczy ciekawości i poszukiwania języka, który będzie adekwatny do oddania i opowieści o pewnych cechach i naturze ludzkiej.
Powstało właśnie, tak jak powiedziałam już wcześniej, bardzo wiele utworów i te utwory są o różnej tematyce. Większość właśnie Pan stworzył. Czy któryś z nich jest dla Pana osobiście jakiś szczególny? Jeśli tak, to dlaczego?
No, szczególną piosenką, której nie powinienem wyróżniać, ale ma swoje osobiste tło, to jest piosenka Już, bo poszukiwałem języka, którym umiałbym opowiedzieć o własnych odczuciach, o własnych emocjach po odejściu mojego taty. I to poszukiwanie trwało 2 lata, więc to nie było tak, że tato umarł, a ja napisałem piosenkę, tylko wiedziałem, że ja coś z tym tematem będę musiał zrobić, natomiast kompletnie nie wiedziałem jak, byłem bezbronny zupełnie wobec wobec emocji, wobec poczucia straty. W żadnym wypadku, znając trochę swoją naturę i swoją osobowość, nie chciałem epatować ani żalem, ani smutkiem, a jednocześnie wiemy, że temat jest ostateczny, więc to jest trochę dla tekściarza jak pole minowe. Tutaj się nie wolno się pomylić, nie ma zabawy.
Te teksty poruszają, ale i też skłaniają do refleksji. Czy Pan ma takie założenie, że chce Pan właśnie tych swoich słuchaczy, odbiorców skłonić do refleksji nad tymi tekstami, czy raczej ma Pan inne intencje?
Kiedyś mnie się wydawało, że piosenka może zmienić osobę albo zmienić ludzi. To była oczywiście idea utopijna zupełnie, dlatego że piosenka nie jest narzędziem do zmiany ludzi. Ani do zmiany świata, ani do zmiany ludzi, ani do zmiany okoliczności. Piosenka jest od tego, żeby ludziom towarzyszyła. Od dawnych czasów w kulturze ludowej pieśni, przyśpiewki towarzyszyły ludziom właściwie na każdym kroku, przy każdej okazji, od urodzin po odejście z tego najlepszego ze światów. Więc jest to czynność naturalna, tylko została zaprzęgnięta do osiągnięcia sukcesów komercyjno-popularnych. Umówmy się, że w to się to przerodziło, bo przyszły media, które docierały właściwie do każdego zakątka świata, najpierw radio, najpierw gazeta, potem radio, a później telewizja. No dzisiaj mamy jeszcze do tego internet. I można się stać naprawdę popularnym i zasobnym z powodu bycia popularnym, wcale nie z powodu jakości bycia popularnym, tylko bycia popularnym. Naprawdę można stać się majętnym człowiekiem. Ale mnie zawsze interesowała jakość opowieści, szlachetność opowieści. I opowiadam w piosenkach o tematach, czy używam tematów, które według mnie, dla mnie są istotne. I jeżeli mi się uda zainteresować tym uwagę odbiorcy, no to to jest dla mnie sukces.
A nad czym obecnie pracuje zespół?
Obecnie zespół gra bardzo dużo koncertów i właściwie nad niczym nie pracuje nowym. Mamy jakieś z lat pozbierane pomysły, ale one muszą jeszcze poczekać.
Chciałabym też zadać Panu takie może bardziej osobiste pytanie. Co sprawia Panu satysfakcję, czy z czego Pan się cieszy i jest najbardziej szczęśliwy, oceniając te 35 lat bycia na scenie?
To właściwie powiedziałem na początku, to znaczy najbardziej jestem szczęśliwy z powodu tego, że ludzie przychodzą nieustannie na koncerty, często do dużych sal, nawet do bardzo dużych sal.
I są nieustannie zainteresowani, zaciekawieni tym, co się wydarzy na scenie. Więc to jest moje jedno ze szczęść, które mnie bardzo, bardzo cieszą. Cieszy mnie, że zespół utrzymał się w tym składzie przez tyle lat, od początku, kiedy byliśmy kwartetem, potem kiedy doszedł Jarek Treliński w 1995 roku, gitarzysta, i 13 lat temu Tadek Kulas jako trębacz. No i ten sekstet do dzisiaj się utrzymuje. Mam nadzieję, że będzie miał sporo do powiedzenia muzycznie, jeśli tylko uda się taki czas wygospodarować. I to jest źródłem tego zawodowego szczęścia. Natomiast prywatnie bardzo mnie zawsze cieszy istniejące poczucie humoru u innych ludzi, bo jest mnóstwo ludzi wesołych. Można ich rozśmieszyć, oni się dają łatwo rozśmieszać, ale to nie znaczy, że mają poczucie humoru. Poczucie humoru sprawdza się w sytuacjach, w których weryfikowane jest nasze poczucie humoru. I wtedy podłoże pogody ducha, pogody życia, czasem na twarzach bardzo surowych, ale ludzie inteligentni mają z pewnością poczucie humoru.
A mówimy też tutaj o słuchaczach, którzy przychodzą na koncerty, czy o takich przypadkowych osobach, które spotykają panowie na swojej drodze?
Nie, nie, mówimy w ogóle ogólnie. Już teraz wybiegłem poza teren zawodowy. Tylko mówię ogólnie, że co dzień można spotkać fantastycznych ludzi, którzy mają jakąś wartość dodaną, którą mogą obdzielić innych. To jest fantastyczne.
Koncert jubileuszowy to takie pewnego rodzaju podsumowanie. Jakie utwory znajdą się podczas tego koncertu? Jak panowie dobrali ten repertuar?
Materiał będzie przekrojowy od pierwszej pieśni, od której wszystko się zaczęło, czyli od Talerzyka, przez taki przekrój utworów właściwie ze wszystkich płyt i również z płyt takich, które były działaniem pobocznym, ale jednak jak się okazało stały się bardzo popularne, czyli Czy to oczy mogą kłamać Agnieszki Osieckiej i Raz, dwa, trzy Młynarski, bo to rzeczywiście myśmy nagrali dwie płyty koncertowe i taki był nasz celowy zamysł, żeby nie cyzelować tych dźwięków w studiu, tylko żeby to była żywa materia, bo myśmy też powstali jako zespół koncertowy. I pierwsze nasze działania to był po prostu, to był występ, to był koncert. Nie wiedzieliśmy, jak się nagrywa płyty, nie wiedzieliśmy, jak wygląda studio, ale na tym mi zawsze najbardziej zależało, na kontakcie z odbiorcą, z widownią, bo to jest żywa materia, praca w studiu bywa ciekawa, ale to zupełnie nie jest ten zakres.
To przy okazji tego jubileuszu chciałabym złożyć serdeczne życzenia całemu zespołowi, życzyć kolejnych jubileuszy i wielu udanych koncertów, a Panu serdecznie dziękuję za przyjęcie zaproszenia do naszego studia i rozmowę. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.
Moim i Państwa gościem był Adam Nowak, lider zespołu Raz, Dwa, Trzy.